Szwajcaria jest prawdopodobnie jednym z największych synonimów neutralności. Szwajcarska neutralność stała się znana na całym świecie przede wszystkim ze względu na swoją pozycję podczas dwóch wojen światowych i zimnej wojny. Ale w jaki sposób Szwajcaria stała się neutralna i jak była w stanie utrzymać ten status pomimo poważnych niepokojów i wojen w Europie? Pierwsze kroki w kierunku neutralności zostały podjęte w tysiąc pięćset piętnastym roku, w którym Konfederacja Szwajcarska poniosła druzgocącą porażkę z Francuzami. W rezultacie Konfederacja zakończyła swoją ekspansjonistyczną politykę i starała się trzymać z dala od wszelkich przyszłych konfliktów. Nie oznaczało to jednak, że Szwajcarzy przestali walczyć. Szwajcarzy byli znani w całej Europie ze swojego ducha walki, a wiele instytucji i domów królewskich zatrudniało ich jako najemników. Najbardziej znanym oddziałem najemników jest prawdopodobnie papieska Gwardia Szwajcarska w Rzymie, która służy do dziś. Wojska szwajcarskie walczyły więc głównie jako najemnicy, choć państwo starało się trzymać z dala od wojen swoich europejskich sąsiadów, na ile to było możliwe. Jednak neutralność Szwajcarii, jaką znamy dzisiaj, rozwinęła się dopiero wraz z wojnami napoleońskimi. Pomimo podpisania kilku traktatów pokojowych z Francuzami, Szwajcaria została najechana przez Francję w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, a następnie stała się państwem wasalnym Napoleona Bonaparte. Dopiero po klęsce Napoleona pod Waterloo status ten został zniesiony, a negocjacje w sprawie przyszłego statusu Szwajcarii odbyły się na Kongresie Wiedeńskim w tysiąc osiemset czternastym i tysiąc osiemset piętnastym roku. W międzyczasie neutralna Szwajcaria wydawała się być najrozsądniejszym rozwiązaniem dla wszystkich zaangażowanych mocarstw. Wynikało to głównie z faktu, że każda z głównych potęg miała własne plany dotyczące przyszłości Szwajcarii, a zatem nie było możliwe osiągnięcie znaczącego porozumienia. Austria, na przykład, chciałaby rządzić Szwajcarią jako państwem satelickim, Francja chciała zachować swojego wąsala, a Prusy chciały zintegrować Szwajcarię z Konfederacją Niemiecką. Ostatecznie osiągnięto kompromis w postaci neutralnej Szwajcarii jako strefy buforowej między głównymi mocarstwami. Było to również bardzo wygodne dla mieszkańców Szwajcarii, którzy postrzegali neutralność jako najlepszy sposób na przeciwdziałanie ekspansjonistycznym planom swoich sąsiadów. W przyszłości jednak neutralność ta była wielokrotnie wystawiana na próbę. Na przykład podczas pierwszej wojny światowej. Mimo że kraj był zagrożony ze wszystkich stron, udało mu się zachować ścisłą neutralność, co oznacza, że nie brał udziału w żadnych działaniach wojskowych przed, w trakcie ani po wojnie, ani też nie opowiedział się po żadnej z walczących stron. Niemniej jednak kraj zmobilizował swoją armię na granicach na wypadek inwazji sąsiada. Obie strony opracowały plany inwazji na terytorium wroga przez Szwajcarię.
Armia francuska opracowała plan inwazji na południowe Niemcy przez Szwajcarię. Niemiecki sztab generalny również pierwotnie opracował plan wkroczenia do Francji przez Szwajcarię zamiast przez Belgię. Oba plany zostały jednak odrzucone, dzięki czemu Szwajcaria mogła pozostać poza wojną. Po wojnie nowo powstała Liga Narodów oficjalnie uznała szwajcarską neutralność, dlatego też siedziba Ligi Narodów została założona w Genewie. Organizacja Narodów Zjednoczonych, następca Ligi Narodów, do dziś ma swoją siedzibę w Genewie, obok Nowego Jorku. Największe wyzwanie nadeszło jednak podczas drugiej wojny światowej. Tutaj również Szwajcaria zdołała w dużej mierze zachować neutralność pomimo swojej strategicznej lokalizacji. Szczególnie po aneksji Austrii, Szwajcaria obawiała się, że również zostanie włączona do Rzeszy Niemieckiej. W związku z tym rząd szwajcarski zarządził powszechną mobilizację, a wojska graniczne zostały rozmieszczone. Czasami kraj był całkowicie otoczony przez siły osi, a Niemcy wielokrotnie naruszali szwajcarską przestrzeń powietrzną i wysyłali sabotażystów, ale nie doszło do inwazji. Po zakończeniu wojny zwycięskie mocarstwa oskarżyły Szwajcarię o współpracę gospodarczą z narodowymi socjalistami, ponieważ wiele transakcji niemieckiego Reichsbanku było przetwarzanych za pośrednictwem szwajcarskiego systemu bankowego, a handel z Rzeszą Niemiecką był kontynuowany. Po drugiej wojnie światowej Szwajcaria zajęła bardziej aktywną pozycję w sprawach międzynarodowych. Nadal promowała inicjatywy humanitarne i często działała jako mediator, ale pozostała ściśle neutralna w sprawach wojskowych. Na przykład nie przystąpiła do NATO ani U E. Innym ważnym powodem szwajcarskiej neutralności jest to, że jest ona jednym z fundamentów tożsamości narodowej. W przeciwieństwie do większości innych krajów, nie jest ona oparta na pochodzeniu etnicznym, religii czy języku, ma na przykład cztery języki urzędowe, ale na czynnikach międzykulturowych. Wiara w demokrację bezpośrednią, gotowość do kompromisu, a także neutralność są ważnymi kamieniami węgielnymi szwajcarskiej tożsamości narodowej. Ten mały alpejski kraj od kilku stuleci prowadzi politykę neutralności. Nie jest to jednak jedyny neutralny kraj na świecie, na przykład Irlandia i Kostaryka prowadzą taką samą politykę zagraniczną, a sąsiednia Austria również dążyła do neutralnego stanowiska, choć wymuszonego, od czasów drugiej wojny światowej. Przygotowałem już film na ten temat, który można obejrzeć tutaj. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj ten kanał teraz, aby nie przegapić więcej w przyszłości. Jeśli chcesz nas dalej wspierać, możesz zostać członkiem kanału. Dzięki za oglądanie.